To wschodnia Polski flanka, wariat, witam w moim mieście. Tu gdzie szalka zeżarła nie jedną baterię. Tu wieża trynitarska, z niej miasta panorama. Wszędzie złodzieje, dilerzy, organy ścigania. Wielu życie, głównie picie, kwitnie bezrobocie. Co mam ci powiedzieć, sam do pracy nie chodzę. Radzę se jak mogę, ciągle topę smażę. Jestem po trzecim joincie, zanim ziomek dobrze wstaniesz. Masz tu krakowską bramę, zamek i wiele tajemnic. Piłsudski marszałek czuwa na litewskim. Pozostał Majdanek, obóz poniemiecki, Zemborzycki zalew, nura nie wale, bo śmierdzi. Miasto nie śpi, uwierz mi, dwa cztery na dobę, fetki, kreski i fleksik. Zdrowo piorą głowę, to lubelski, podziemny, konkretny rap ziomek. Posłuchaj wisienki, jeśli prawdę cenisz sobie. Wjeżdża kolejny wers, a ty weź puszczaj to w obieg. Prosto z L B N, prosty R A P człowiek. Nie wiesz co jest pięć, więc teraz ci powiem. W Kozim Grodzie jest tylko R K S motorek. Pamiętaj studenciaku, wyurowany chamie, skopani na deptaku szybko zmieniacie zdanie. Roi się od kłaków, chcesz dragów, jesteś chętna. Na dziewięćdziesiąt procent stukał cię mój koleżka. Stary zwyrodnialec, pocieszna mordeczka. Pozdrawiam wariacie, życzę ci z normalną dziecka. Wiesz jak koleżko, ciężko jest o takie, prawie jak jebnąć w lotka, nie związać się z kłakiem. To samo w drugą manię, bez hipokryzji dziewczyny. Szukacie księcia z bajki, a tu same skurwysyny. Z Bronowic rymy, dawaj, zapraszam ze mną Z W N S Bakajoko, mordo, będzie rozpierdol. To miasto nad Bystrzycą z Ukrainą kwitnie handel. Spirytus i szlugi napędzają gospodarkę. Wspomóż ziomuś branżę, mówisz nie palę chłopaki, to powie ci mój ziomek przy kartonie nauka gratis. Wszędzie siniaki, taki klimat nic nie zrobisz. Skurwysyny chleją tak, żeby odjęło nogi. Taki jest ten rejon i takie jego uroki. Wędkarze z nadzieją, że dorzucisz parę złotych. Zakazane mordy, turystów straszą stale. Tu padały rekordy na światową skalę. Promile, wyciągi, dołki, wyroki, szpitale. Co widzę, o tym piszę i nagrywam wokale. Mam wyjebane ciężko, nie chcesz, nie słuchaj. To dla ciebie koleżko, co ze mną jarasz bucha. To dla ciebie mordeczko, ta nuta wszystkie zwroty. Lublin, Bronowice, młode wilki, stare koty.
A ty stój tam, gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to, co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty stój tam, gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to, co ci nieliczni, Siądźmy i policzmy, a ty
Byłem domniemanym sprawcą, często obcowałem z karmą. Byłem jak zatrute ziarno, wszystko chciał mieć za pół darmo. Kiedyś przyjdzie nam zapłacić za całe zło, nie warto żyć jedynie zemstą, to jak z wiatrakami walcząc. Chciałbyś zachować wyrwę, idąc bez utraty siły. Niby taki dobry człowiek, a poza tym jaki mściwy. W sumie mnie to nie dziwi, winny musi się znaleźć. Jeśli nie potrafisz sprawić złych decyzji i porażek, przyjąć na klatę jak facet przykre konsekwencje. Ja wyciskam wagę własnych błędów na tej ławeczce, bo na fochy to troszeczkę, ziomek, za stary jestem, więc nie ma co roztrząsać. Tracić czas to bezsens, życie jedno, bezcenne. Wciąż dbam o jego jakość, bo nie chcę krzyczeć psiakość. Przecież wiem, skąd powracam, nie chcę bezdomności kaca, strasznej samotności, nie wiem, czym los obdaruje mnie w przyszłości.
A ty stój tam, gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to, co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty stój tam, gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to, co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty
Synu, wy ten słuch, to kilka szczerych słów. Tutaj zwykła codzienność, to nie fabryka snów. Znów pod koniec miesiąca brakuje kilku stów. To powtarza się tak często, jak pełnia i nów. Nigdy nie lubiłem psów, kościoła i rządu. Długi ciągną się za ludźmi jak pogrzebowy kondukt. To pierwsza linia frontu, wojenny taniec. Świat jest głuchy na twoje łzy i łkanie. Pamiętasz dojrzewanie? Niezapomniany klimat. Pierwsze balety, amfetamina i tanie wina. Bloki spędzone w kinach były całym naszym światem. Pierwsza miłość i pierwszy foch przyjęty na klatę. <laughs> Za te wszystkie chwile z tamtych lat, za problemy, których nigdy nie jest brak. Zdrowie, brat, tego nigdy za dużo, a zdobyte wtedy nauki do dzisiaj nam służą.
A ty stój tam, gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to, co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty stój tam, gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to, co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty stój tam, gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to, co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty stój tam, gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to, co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty lepią się nam do rąk, skoro nadarza się szansa. Co drugi Marlboro jak ostatni szluk skazańca. Trzymam pod kontrolą to, co niby mnie wykańcza. Czwarty raz solo, niech się pierdolą to szarańcza. Biorę wdech, pech na mnie nie robi wrażenia. Ogół pozostanie bez zmian, jeśli sam go nie pozmieniam. Chcę tylko trochę miejsca mieć, znaleźć trochę cienia gdzieś i czuć ten dreszcz. Kiedy sam nie temat trema, nie łapie nas jak ten kac od walenia. Takie życie trzeba chlać, by nie myśleć o problemach. Budzą, krzyczą, trzeba wstać, grać, brat, lekko nie ma. I tak Mamy lżej niż reszta pokolenia play. Do zobaczenia, czas staje tam gdzie my. Pseudo przyjaciele mijają szybciej niż dni. Nie liczę ich, fanatyk wiary się nie boi. A ty stój tam gdzie stoisz, nie mów mi jak mam żyć. A ty stój tam gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty stój tam gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty stój tam gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty stój tam gdzie stoisz, nie mów mi już nic więcej, niczego mi nie zabronisz. I tak zrobię to jak zechcę, pieprzę los, który kiedyś wywróżyli mi sceptyczni. Mam to co ci nieliczni, siądźmy i policzmy. A ty stój.
This goes out to all my peoples in the city.
Nasze traki dla laików są jak ciężka ćpalnia. Biegam po scenie z flaszką, trzymam się za genitalia. Czas nie zwalnia, rośnie w siłę nasza armia. Prowadzimy absolwentów jak nadmorska latarnia. Huk bitewnych armat grzmi przy nas jak pierd. Na koncerty chcemy ściągać tłum jak Love Parade. Jara mnie każdy hejt, cipy wylewają smutki. I kiedy na was patrzę, wiem, że los bywa okrutny. Nie lubię wątróbki i nie palę jointów. Świętej pamięci babcia mówiła do mnie: Wojtuś, jeżdżę do kurortów, tam zapijam kaca. Co roku we Władku nakurwiam w krótkich gaciach. Poznałem, co to praca, dwunastki i nocki. Niektórzy pracodawcy traktują ludzi jak nocnik. Stres nie jest mi obcy, wszystkim pracującym salut. To wy jesteście kręgosłupem naszego kraju. Z nami tych paru ludzi, mimo że lata biegną, ja wiem to, że przeżyjemy jeszcze nie jedno. Jak Madball demonstrujemy styl nad style. Sprzedajemy lepsze gówno niż twój osiedlowy dealer. Byłem błaznującym szczylem, nie siedziałem w bibliotece. Moja mama żartowała, że mam odporność na wiedzę. Raczej nie świecę przykładem, chociaż czasami się staram. To tak wiele razy w życiu zachowałem się jak palan. Trzymaj z dala się od głupot, zachowaj pełen luz. Tutaj nie jednemu draksy z wódą zżarły mózg. Człowiek kruchy jest jak chrust i każdy czasami pęka. To podstawą jest uczenie się na własnych błędach. Na każdą kobietę przypadają dwie dziwki, a na każdego typa przypada dwóch śliskich. Te same pyski dziś pracują na żołd, a tym normalnym oddajemy hołd. Dla naszych mord, dla naszych kobiet, kolejny raz puszczamy rap w obieg. Sami o sobie, Mike, bity, rymy, niżej podpisani, Słoń, Shellerini.
To dla mych druhów, czasów, gdy modne było fubu. Na sto jeden przecinek sześć leciał premier i guru. Pokolenie młodych królów z nudów robiliśmy trzodę, a potem każdy z nas pluł sobie w brodę. Miejska młodzież, rap, czapeczki na bakier. Jarało się z lufek, rzadko kto zabijał w papier. W robocie zapieprz, jak już jakaś nas znalazła. Wie, jakie życie ma smak, dziecko miasta. Biby na ławkach, na słuchawkach, co najlepsze. Jeśli nie słuchałeś rapu, słyszałeś synu jeb się. Inne podejście, inne priorytety, ale zawsze chodziło o zabawę, nie zaprzeczysz. Wciąż mi zależy, wierzę w siebie i w karmę. I co by się nie działo, jestem z P D G Kartel. Mam swoją bajkę, nie staraj się zrozumieć. Mam swoją gadkę, flow szorstki jak Pumex.
Gram na podwórek, gdzie kopało się piłkę i wciskało wszystkie piętra, opuszczając windę. I zanim zniknę, zostawię dla potomnych poczucie wolności, rap, część historii. Znak wiktorii, podążam pewnym kursem, bez zmiany trajektorii. Nie mam schiz przed jutrem. Wolny skurwiel, spróbuj mi coś wytknąć. Jak Kubiszew, prawda ludzie, hip-hop.
Always make, make music for my peeps. Always make music for my, my, my peeps.
Na każdą kobietę przypadają dwie dziwki, a na każdego typa przypada dwóch śliskich. Te same pyski dziś pracują na żołd, a tym normalnym oddajemy hołd. Dla naszych mord, dla naszych kobiet, kolejny raz puszczamy rap w obieg. Sami o sobie, Mike, bity, rymy, niżej podpisani, Słoń, Shellerini.
Tu, ni, tu nic się nie zmienia.
To samo na blokach. To te historie, tu gdzie kryminalny syf. Musisz być czujny na, na tych osiedlach.
Nadaję raport pro, prosto z ulic.
Raport z rejonów, z których tak ciężko jest uciec i rzadko kto ci spojrzy w oczy ze szczerym współczuciem. To nie życie z pocztówek, tutaj prowadzicie instynkt. Codziennie jesteś, bracie, świadkiem tragicznych statystyk. Raport z rejonów, z których tak ciężko jest uciec i rzadko kto ci spojrzy w oczy ze szczerym współczuciem. To nie życie z pocztówek, tylko relacja na żywo. Tu ludzie sami sobie wymierzają sprawiedliwość. Raport z rejonów, gdzie będziesz albo byłeś już karany i albo jesteś zarobiony, albo znów spłukany. Idziesz chodnikiem, patrzysz w dal i nie czujesz lęku. I nie mów mi, że sam ze sobą nie miałeś na pieńku. Dobrze to znam, moi ludzie ciągle siedzą w celach. Ciężko o hajs, więc rachunków nawet nie otwierasz. Policja zna tutaj tylko trzy metody zgonu: przedawkowanie, samobójstwo i morderstwo, ziomuś. To społeczeństwo milczy, chociaż widać, że ma problem. Ten system dość skutecznie ciągle trzyma ich za mordę. Muzyka gra, ale nadal z wypłatami słabo, więc mało kto tu żyje tak, jak podpowiada prawo. Na blokach stara śpiewka, życie gnębi wciąż dzieciaków i wszędzie aż się roi od tych pieprzonych tajniaków. Poratuj znowu słyszę, ale cały czas to kocham, choć średnia życia znowu wcale nie jest zbyt wysoka. Raport z rejonów, z których tak ciężko jest uciec i rzadko kto ci spojrzy w oczy ze szczerym współczuciem. To nie życie z pocztówek, tutaj prowadzicie instynkt. Codziennie jesteś, bracie, świadkiem tragicznych statystyk. Raport z rejonów, z których tak ciężko jest uciec i rzadko kto ci spojrzy w oczy ze szczerym współczuciem. To nie życie z pocztówek, tylko relacja na żywo. Tu ludzie sami sobie wymierzają sprawiedliwość. Dzieciaki grają swoje cały czas i grają z życiem. Nie akceptują w ogóle jego żadnych ograniczeń. I znowu mdło się robi od wdychania tego brudu.
I tylko ci naiwni wciąż się spodziewają cudów. Znów ponosisz ryzyko albo całe życie pościsz. Koleżka siedzi, bo miał za dobrą rękę do roślin. Do szczęścia nie wystarczy tylko chłodny uścisk dłoni. Adwokat miał dobre intencje, lecz cię nie wybronił. Pamiętasz jedną siostrę, z drugą ciągle są na diecie. Ten towar pożądany jest jak porno w internecie. Dzieciaki mogą zabić cię dla nowej pary spodni. I uwierz mi na słowo, oni są do tego zdolni. Na lewo mur, na prawo mur i wszystko już cię drażni. A w mordę możesz dostać tu bez specjalnej okazji. Ludzie są pełni obaw, mają dość klepania biedy, lecz mało kto się w ogóle wsłucha dzisiaj w ich potrzeby. Raport z rejonów, z których tak ciężko jest uciec i rzadko kto ci spojrzy w oczy ze szczerym współczuciem. To nie życie z pocztówek, tutaj prowadzicie instynkt. Codziennie jesteś, bracie, świadkiem tragicznych statystyk. Raport z rejonów, z których tak ciężko jest uciec i rzadko kto ci spojrzy w oczy ze szczerym współczuciem. To nie życie z pocztówek, tylko relacja na żywo. Tu ludzie sami sobie wymierzają sprawiedliwość. Tu nic się nie zmieniło, z półek ciągle znika wódka i nikt nie operuje z nas polszczyzną holołówka. Ktoś krzyczał głośno w nocy, potem zrobiło się cicho. Nie jeden z lokatorów ma tu kłopoty z psychiką. Miało być git, ale bracie, znowu coś tu nie gra. Problemy chyba już sięgają najwyższego szczebla. Z betonu świat, w którym ciągle zmęczony się budzisz. Czy tak wyglądać ma to życie w stylu all inclusive? Nie jeden bieg po szczęście, ale w konsekwencji upadł. Teraz ma dosyć zmagań, co dzień zalewa się w trupa. Dzieciaki grają w piłkę, a ja nawijam do bitu. I wszędzie te tabliczki, żeby nie deptać trawników. Po cichu robisz swoje, to masz szansę się dorobić. Ja również w duszy przyklaskuję temu pomysłowi. Musisz uważać ciągle, no i chyba na tym skończę, bo możesz stracić wszystko, wszystko ziomuś z życiem włącznie.
Nadaje, nadaje, nadaje raport prosto z ulic. Nadaje, nadaje, nadaje raport prosto z ulic. Nadaje, nadaje, nadaje raport prosto z ulic. Nadaje, nadaje raport prosto z ulic.